Siedem sześć, siedem sześć.
Dzisiaj razem ze mną są Bartosz Bida, polski Titanic
Witam wszystkich.
oraz yy, spóźnialski, wiecznie zadowolony Andrzej Trubecha.
Dzień dobry.
Yy, naszą dzisiejszą kategorią pytań będzie hobby i teraz mam do was takie pytanie, panowie. Bartek, jakie jest twoje hobby poza piłką nożną?
Mm. Gotowanie.
Gry komputerowe.
Tak, ukierunkuj go sobie, tak, nisko, tak jest. Tak jest już.
Shopping.
Ej!
Andrzej?
Brawo. Zakupy.
jeden zero dla Andrzeja.
Jego się nie włączy przycisk.
Nie chodzi o ten, chodzi o samą reakcję.
Chodzi o to. Nie, nie, nie.
Brawo, brawo Karolku, brawo.
Jak był challenge, jak był challenge, to mu się nie włączył, a
Ja jestem kierującym.
Kto tu jest kierownikiem, tak? Ty zarządzasz tym, Karol.
Tak, Bartek.
Biegasz do bramki, on ci odbierze. Out, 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 out.
To połóż tutaj. Nie, żart.
Nie.
Widzisz, działa. Dobra, uwaga. Jest spoko, ale spokojnie, no.
Oj.
Chess.
Co? Co powiedziałeś?
Chess. Szachy.
Ja.
Mamy jeden do zera wciąż? Baking.
Gotowanie.
No nie.
Pieczenie.
To było te, no, no dobrze.
Pieczenie.
Mamy remis. Bartek, pierwsza nietrafiona.
Przechwyciłeś, ty! Dobra. Daj na mnie.
Garden.
Ogrodnictwo.
Brawo!
Jest.
Tu widziałem lekkie zawahanie, lekko.
No. <laughs> Ja też.
Diving.
Nurkowanie.
Poprawna odpowiedź.
Brawo.
Bartek, ty tyle razy nurkowałeś. Nurkiem jesteś w polu karnym.
Dlaczego nawiązujesz do pewnej sytuacji?
Nie, ja, ja znam cię długo po prostu. No, to tylko dzisiaj.
No myślę tak.
Widzowie, pięćset... Nie, widzowie, trzy tysiące łapek i wrzucam filmik z dzisiejszego treningu.
Brawo, trzy jeden, tak?
trzydzieści.
Okej. trzy tysiące. Polecam. Dancing.
Taniec.
Brawo, brawo Andrzej, wy- wysuwasz się na prowadzenie, jest cztery do jednego, co najmniej sześć pytań.
To już przegrałem.
Nie, masz jeszcze szansę, są cztery pytania.
Jak?
I Bartek, nigdy się nie poddaję, pamiętaj.
Nie.
Tak, pamiętasz treningi mentalne, te sprawy. Otwarta głowa.
Ja sprawdziłem, na barze sprawdziłem.
Ice skating. Ice skating.
Jazda na łyżwach?
Brawo, Andrzej.
Jest.
pięć do jednego.
Dobry.
trzynaście, wy macie dziesięć.
Bartek jest pasjonatem gotowania i pieczenia.
I dlatego...
Dlatego trafił.
Dlatego wiedział, wiedział to.
<laughs> Tak. Yy, kolejne pytanie. To już będzie ósme. Drawing.
Trudne jest pytanie.
Rysowanie.
Brawo, Andrzej. Mamy sześć do jednego.
No myślałem, że nie.
Bartek, masz jeszcze szansę na...
Na co?
Dobra, zagrajmy w bank. Ostatnie pytanie wygrywa.
To też nie ma sensu, myślę.
Dawaj.
Dam takie, żebyś miał szansę.
To daj takie, żeby miał szansę.
Ej, ale nie lekceważ mnie teraz, okej?
A, y, dam takie, żebyście oboje mieli szansę.
Bo...
Brawo.
Właśnie.
To co robimy? Jeszcze mamy...
No ja się zgadzam na takie, na taką zasadę.
Czyli wabank gramy, tak?
Gramy w bank.
Ja uważam, że Andrzej jest na prowadzeniu i...
Zmieniamy, z, zmieniamy zasady.
Nie, ja nie zmieniam zasad.
Nie, nie, nie chcę. Nie chcę takiej wygranej.
Bartek jest uczciwym, prawym człowiekiem i brawo, Bartek.
Brawo.
Tak.
Naprawdę
Duży szacunek.
tak. Ale lecimy. Zostały nam dwa pytania. To jest, to jest przyjaźń, tak?
Dobrze. Tak.
To jest tak.
Sportsmanship i w ogóle. Dobra, lecimy. Watching T V.
Oglądanie telewizji.
Yeah! Bartek wspaniale. To jest to właśnie. Mam ostatnie pytanie, uwaga.
Jeszcze?
Eating.
Jedzenie.
Brawo!
Jeszcze cztery i będzie remis.
<laughs> Graj, graj.
Niestety pytanie się skończyło, ale okej. Yy, w takim razie swimming.
Pływanie.
Brawo! <laughs> sześć cztery, on goni, Andrzej.
Goni.
E.
Dawaj.
Eee,
No daj.
playing computer games.
I co? Graj na komputerze.
No Bartek niestety. W ostatnim pytaniu Andrzej
Ale co będzie dobrze faul.
Ale szczerze? Ale comeback robisz dobry.
Karny.
siedem pięć. Yy, mieliśmy mieć dziesięć pytań, ale z wami przy współpracy to czysta przyjemność jest. I
Dzięki, dzięki.
Ale ja nie chcę tych wyświetleń, proszę cię.
Bartek będzie... Bartek, zaufaj nam.
Nie.
Zwycięzcą dzisiejszego...
Da...
Pogadamy potem. Yy, zwycięzcą dzisiejszego odcinka zostaje Andrzej Trubecha. Tutaj dla niego nagroda.
Dziękuję bardzo.
Możesz otworzyć, zobaczyć, co jest w środku. To jest niespodzianka.
O kurde, to jeszcze coś tu mamy?
Przedstaw naszym widzom.
Smyczka z Wikinga. Zamurzymy od razu. To, to może właśnie dla Bartka. Bartuś poczęstuj, ale nie no, za, wiesz, goniłeś. A ugotujesz.
A, tak, Bartek jest kucharzem.
Dzięki. Tak, mamy ba batonika oraz pudełeczko na jakieś tapsy.
Oraz tabletki.
Ale tylko witaminki.
Ta witaminy, kreatyna i tak dalej, prawda?
I tak dalej. Tak jest.
Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek.
Dziękujemy.
To była wielka przyjemność. Bardzo dziękuję.
Dzięki. Dzięki, Bartuś.
Panowie, to był wspaniały odcinek, wspaniała rywalizacja, piękna zabawa.
Wspaniałe zawody to były. I piękne zwycięstwo.
I no te piękne to bym polemizował. siedem pięć. Yy, panowie,
No, dziękujemy.
dziękujemy.
Dzięki.
Dzień dobry.
Brawo, Witka, za trzy!
Gdzie ona jest?
W pustyni i...
Gdzie?
Trzecia część. Patrz, o tam, widzisz na drzewie jest kij zwisający.
Nie, nie widzę.
My widzieliśmy tamtą, a Sambor znalazł jeszcze jedną.
Gdzie? Daj kamienia!
Daj kumieniu, będziemy rzucać piłkę. A teraz uwaga, Kamil Kaskader wskakuje w chaszcze pełne węży, tygrysów i, i jastrzębi w celu ratunku piłki.
To ta pańska robota to taka niebezpieczna, można powiedzieć.
Jo, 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 jak najbardziej. Eksperyment naukowy pod tytułem Save the Ball.
Proszę zobaczyć, cóż za poświęcenie.
Poświęcenie. Proszę zobaczyć, jakie mamy narzędzia z tyłu. Szybko, patrz. Proszę zobaczyć, jakie narzędzia mamy do wykorzystania.
To jest antena.
Tak.
Antena. Gdzie ona jest, ta druga?
No tamta jest dużo gorzej uwięziona, patrz, o tam centralnie jest kijek taki zwisający, nie? Widzisz go?
Czekaj, to no. Tu wy widzieliście tą, a ja tamtą cały czas podpisałem.
Tak. Tak.
Nie, my, my widzieliśmy
Widzisz tamto, a
Co ty dajesz?
tamtą, tamtą, tamtą.
ty tamtą. Nie.
Czekaj, Sambor.
No to wskakuj, ty bramkarzem jesteś.
Ale nie, ale nie, nie małpą. Poczekaj, <laughs> Poczekaj, Sambor.
No, że Bartka Didy nie ma.
Dawaj, branie.
A, brawo!
Jej! Brawo. Rzuć ten kij.
Skacz koala. A koala na drzewo, no właśnie. Ty.
Tak, koala.
Koala, to już wiadomo czemu ten.
Proszę Państwa, jesteśmy właśnie w pustyni w puszczy. Mamy do czynienia z koalą w naturalnym środowisku. Łapie mnie. Uratowaliśmy wszystkie cztery piłki. E, to był- Tak, <laughs> szukaliśmy trzech.
A szukaliśmy trzech.
Z safari pamiątka. Skorupkę jajka węża.
A może... Ej, Karolek.
Proszę, Jarek, mój przyjaciel w podróży, znalazł skorupkę po jajku węża. Gdzieś te węże są, tak? Będziemy was informować o tych wężach. A póki co, do zobaczenia.
Siema wszystkim.
Trwa sprzedaż karnetów na rundę wiosenną. Zachęcamy wszystkich do kupowania.
Mamy też dla was konkurs.
Do wygrania jest ta oto koszulka z podpisami całego zespołu, a żeby ją wygrać, trzeba zrobić zdjęcie z zakupionym karnetem, wstawić na Instagrama z hashtagiem jagakarnet. Najlepsze zdjęcie wygrywa.
Zapraszamy na stadion.
No to panowie, proszę, zbieramy podpisy.
Bartek, jest jedno pytanie.
Masz złoty marker?
Zgodzisz się czy nie?
Nie, oczywiście, że nie. Nie, nie ma problemu.
Po ciężkich bojach y, z markerem mamy marker w końcu.
A skąd masz, Andrzej?
Y, tutaj nasz kierownik, nasz kierownik kochany załatwił nam marker. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Damy siebie, damy na górę.
Może być. Super teraz.
Smile to camera. Grzesiu, tu pani się chciała jeszcze podpisać.
Lepiej było, jakby w Białymstoku.
Chciała, prosimy Tutaj.
Pawku.
Widać coś?
Pawko!
Widać, Pawcia.
E, jeszcze chciałbym, żeby kilka słów powiedział.
Przepraszam, jeden z
A co mam powiedzieć dokładnie?
Coś o obozie.
Jest ciężko. Ciężko pracujemy.
E, tylko trzeba lód.
Trzeba lód. O, no właśnie, ja jestem świetny z angielskiego.
Tak?
Codziennie chodzę na recepcję i załatwiam lód dla Tarasa.
Jak jest, jak jest lód po angielsku?
Ice.
Super. Nie nadążam, bo on chodzi i gada. Wiesz jak to Andrzej. Chodzi i gada tylko. Oj, tu jakaś wpadka. Nie. Idra, ty dobrze, spokojnie.
Ci najlepsi, brat.
Ej, Idra.
Co?
Nie ma.
Co? Nie.
No,
Oh, Bogdan Tiru. Spokojnie, bro, I'm doing this.
Co tu się stało?
Eh?
What happened?
Uh, someone come here to make some joke and pff, put this dumpster.
No,
How is possible? Who? Just one guy can do this. Who is?
Kamara.
<laughs> So.
Yes? Yes? Yes.
O, tu zawodnik jeszcze jest.
You want sign?
Tylko on jest nagi.
Możemy nagrać?
Nie, żartuję, chodź.
What is the konkurs?
You can win um, carnet.
Bro, how are you?
Hi, good. Very good. I'm happy.
I want the shirt.
Bardzo dobrze.
You want?
Uh, what happened today on the training?
Okay, I can win for you this shirt.
Nothing?
Morning training?
Okay.
Nothing?
Nothing?
Some, someone show me some video.
No. Sniper?
Why you
Snipers? Thank you.
Jesteśmy w pokoju Tomka Kupisza i Maćka Bortniczuka. Lekki prank. Czajnikiem tam głowę objąć, hej.
Jak coś to nie my.